Jeśli chcesz przejść z etatu na swój własny biznes, ale czujesz lęk, to jest to wideo dla Ciebie. Jeśli chcesz przejść ze swojego już dotychczasowego, znanego miejsca, jakim jest etat, na biznes, to włączają się mechanizmy obronne i to jest zupełnie naturalne. Włącza się obawa, lęk, tysiąc myśli, jak to będzie, z czego zapłacę, skąd wziąć pieniądze i tak dalej. Ale wierz mi, że nie jest to tak trudne, jeśli znasz swoją pasję, czy wiesz, w czym jesteś dobry, czy wiesz, czego potrzebuje rynek. Jeśli tego nie wiesz, to oczywiście trzeba to koniecznie znaleźć, ale jeśli wiesz, to zapraszam Cię serdecznie do tego, żebyś po tym wideo wypisał sobie, czy wypisała poszczególne myśli, dzięki którym może będzie Ci łatwiej podjąć decyzję. Oczywiście, jak jest w pewnym przysłowiu, z pewnymi decyzjami trzeba się przespać i myślę, że jest w tym coś rzeczywiście takiego, co żeby nie łamać głowy, kładziemy się z tym spać i rano wstajemy i mamy klarowność. To jest taka nasza siła umysłu i naszego ciała, ale jeśli chcesz przejść na etat, to zadaj sobie kilka takich pytań podstawowych. Po pierwsze, czy naprawdę znalazłeś niszę, która wypełni lukę na rynku? Czy naprawdę wiesz, czym się będziesz wyróżniać, bo zapewne w Twojej dziedzinie jest już konkurencja. Nie będziesz mieć konkurencji, jeśli ten wyróżnik będzie znaleziony. Jeśli nie, to Cię zapraszam na konsultację oczywiście. Jeżeli masz zasoby, to też aby je wykorzystać i nie przepalić budżetu, no to trzeba określić ten budżet na początek, tak? Co będzie potrzebne, czy to jest firma, która wejdzie od razu na V A T, czy to będzie firma bez V A T u, czy to będzie firma, która skorzysta z jakichś zniżek, które są dla firm początkujących. I to jest czynnik techniczny, ale również bardzo ważny, o którym oczywiście będziemy też rozmawiać na Mastermind, który jest stworzony dla osób, które chcą przejść z etatu na własną działalność gospodarczą. Bo też chodzi o to, żeby uniknąć pewnych błędów, które robi wielu przedsiębiorców. Czyli najpierw te koszty bardzo mocno gdzieś rosną, bo są na początku, jak to wiadomo, koszt, ale żeby w miarę szybko wejść na poziom, gdzie faktycznie dochody będą już i będą w tendencji wzrastającej. I to musi być wszystko równolegle poukładane, czyli ten pomysł, nisza, czyli ta grupa docelowa, to musi być również strategia, ale, drodzy Państwo, to musi być również praca z emocjami, bo tu się pojawiają właśnie mechanizmy obronne w postaci oporu, lęku, strachu, co często powoduje do wycofania się koniec końców. I dlatego wiele firm nie przeżywa dwóch lat, szczególnie mikrofirm czy działalności jednoosobowych. To jest bardzo duży procent, gdzie te firmy nie przeżywają dwóch lat.
To nie jest też tak, że jak komuś idzie fajnie, na przykład w branży beauty, to ja też sobie będę pracować we własnym salonie i tworzyć na przykład piękne stylizacje paznokci. Bo o ile pewne rzeczy możemy się nauczyć, o tyle warto wykorzystać inne wewnętrzne talenty, nawet w tej samej branży. I tu też warto naprawdę przyjrzeć się szczerze, być takim, stanąć w prawdzie, co jest moją mocną stroną, co jest moją słabą stroną, ale to naprawdę trzeba przebadać, żeby nie oszukiwać się w tym, żeby być szczerym i żeby ta działalność przynosiła zyski. Tylko stanięcie w prawdzie.